Cześć, hej, witajcie, ja jestem Leśny, no i dzisiaj, tak jak wam obiecałem, pójdziemy sobie na czaty i poudajemy nooba. Zobaczymy, jak inni zareagują na nowego gracza, ale pierw musimy stworzyć oczywiście nowe konto. W sumie nie musimy nic zmieniać, bo to jest obojętne i taką trzeba wymyślić jakąś dobrą nazwę, na przykład Jacuś 2007.pl. <laughs> Co za głupota. Chłopak Pixie już wygoniony, prezenty zebrane i zaraz możemy przejść na czaty. W ogóle pod ostatnim filmem udało nam się dobić ponad 2000 łapek, więc naprawdę mnie to zmotywowało do dalszego nagrywania, więc jeśli chcecie mi dać więcej motywacji, to możecie zostawić pod tym filmem również łapkę w górę. I jak dobijemy 2000 łapeczek znów, to będę bardzo szczęśliwy. I dobra, chyba już możemy przejść na czaty. Tutaj jakieś ładne nomanieciuszki dostałem za level. Hejka. Powie mi ktoś, jak się gra w tą grę. Zobaczymy, czy ktoś nam odpisze. W ogóle zamiast 2007 to 20 017 mi się napisało. Jaką? No to. <laughs> Jak kupić ciuchy? <laughs> Zobaczymy, czy nam Scarlett napisze. Tak, MSP. W sklepie. A dasz mi trochę pieniążków? No nie! Uciekła nam. Ej, nie, to jest złe. Da mi ktoś trochę pieniążków? Ej, smutno mi. Dobra, idziemy na inny chatroom. No i kolejna, co za zło. Zobaczymy, jak na tym czatroomie nam pójdzie. Wszyscy nas olali, ale teraz się spytamy, czy ktoś chce grafa. Chce ktoś grafa? Sprawdźmy, czy teraz nam ktoś odpisze. No, nauczyć to nas nikt nie chciał, ale może grafa ktoś będzie. Ja C ja. O, dobra. To napiszemy jej autograf od Jacusia dla Mymynyny 96. <laughs> Co za głupota. Halo, jak się zdobywa diamenty? Pomożecie? Z VIPa. O, tu ktoś jest bardzo pomocny. Okej, dzięki. A Miss Ola, przyjmijmy ją. Napiszę: hejka. Mogę przeprowadzić z tobą wywiad? O, będę miał najlepszą przyjaciółkę, ale słodko. Pójdźmy sobie teraz na plażę, bo czemu by nie? O nie, to dziewczyny to nie można być, halo. Nie rozpędzajmy się, Anecia będzie zazdrosna. Hejka. Ta gra ma wirusy. Zaprosiła nas, dobra, napiszę do niej.
A może ktoś odpisze? Dobra, zaraz napiszę. O nie, nikt nam nie odpisuje. Żałosne. Zapraszam was do mojego domu. Zobaczmy, co ma w domu. O, Rafiksio, pewnie, że cię przyjmę. Lepiej zrobiony ma domek niż ja mam. <laughs> To jest smutne w sumie. Kurde, patrzcie, jak on wygląda jak jakiś gangster. Jakie łańcuchy ma i w ogóle. Panie. Da nam ktoś Starcoinsy, proszę. Czemu jak ktoś szuka dziewczyny, to pisze to przez jakieś ku, szu, kła, szu, ku, kła. <laughs> Jest. Dobra, leśny stop. Tak, jak widzicie, jesteśmy na Celebrity kawiarnia. Tutaj będą sami celebryci na pewno. Chce ktoś pozderko? Halo? O, dobra, to... <laughs> Pozdrawiam Kitty Lila 1. Ciekawe, jaka będzie jej reakcja. Nic nam nie odpisała, smutno. I poszła z czatu. A nie, dobra, stoi tutaj. Chce ktoś jeszcze pozderko? Kto chce prezent? Ale ja nie wiem, kto to jest. Utajniona na czarno. Pozdrawiam. Utajniona na czarno. Na potrzeby tego filmu musimy zachowywać się jak noob i napisać jakiś status. <laughs> Znaki zapytania. Pozdrowiłem cię. Dasz za to trochę Starcoins. Tak, jeżeli będziesz moim chłop... Ojejkuś. Na odcinku czy co? Dobra, nieważne. Nie możemy się zdemaskować. Napiszmy status. Jestem słodki jak słodycze. Jak się pisze na tym czacie? Pomoże ktoś? Ten odcinek zamienia się w udawanie głupiego. A nie <laughs> udawanie nooba. A co robisz? <laughs> Nie wiem. O kurde, rozgryzła mnie, faktycznie pisze. Deadcore, przyjmij mnie, ja chcę z tobą wywiad przeprowadzić. O! Deadcore, Deadcore, hej. Napiszę do ciebie. Mogę przeprowadzić z tobą wywiad. O, Miss Ola, przestań. Dobra, napiszmy, jak tutaj się zdobywa level. Pomoże ktoś? Jak ktoś nam pomoże, to damy mu grafa. Tutaj zdobywa level. O, dostałem gwiazdkę jakoś. <laughs> Co dałem? Dawając grafy. O, widzicie? Tutaj jest chłopak miły. Damy mu grafa.
To jak? No ok. Bo widzicie, jacy ludzie na moviestarplanet są bardzo mili. Ja nie rozumiem, jak każdy mówi, że na moviestarplanet są niemili gracze. Tu widzicie, ja udaję mega głupiego, a i tak mi pomagają. Dobra, napiszmy. Jakie byś dała Ojej, kratki jakieś. Poproś kogoś o grafa i wtedy dostajesz fame. Okej, dziękuję. Zobaczymy, co nam Deadcore odpisze, albo nas oleje. Po prostu. No i to by było ogólnie chyba na tyle w tym filmie, bo nie mam pojęcia, jakie głupoty mógłbym pisać jeszcze na tym czacie. Jak widzicie, większość... <laughs> Twój stary pijany. Dobra, pozdrawiam cię, Deadcore, również. Jak widzicie, większość jest miła i jak spytacie o radę, to wam napiszą. No, jeżeli się podobało, to możecie zostawić łapeczkę w górę, jakiś komentarz i w ogóle. A ja już się będę z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa! Tutaj Isaac Ram w ogóle jeszcze mi kolejne rady napisała, więc jak widzicie, na moviestarplanet są też dobrzy gracze i zawsze pomogą, jak czegoś nie wiecie, co jest miłym zaskoczeniem i no, to tyle. Pa pa!